Steven, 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 taka piosenka. Steven, Steven, Steven. Ty, Łasica, a słuchaj, ty w ogóle to ten, wywal później ten telefon.
Ja wiem i też, co tam? Jaki telefon?
No ten, da, bo oni GPS-a tam na pewno mają.
A ten psiarski, wiem. Wiem, sobie spokojnie, przecież aż taki głupi to nie jestem jeszcze chyba.
Wiesz, ale lepiej ci przypomnieć.
Kurwa, już mnie ciśnie sraka i oni tam do chuja jeborca jebanego wypuszczałem, kurwa, i już nam każą wychodzić już, no. Dzwonię do gniazda, dzwonię do wydry.
Ja to telefon nam oddacie?
No nie wiem, dawno nie wchodziłem na tę stronę.
Oddamy.
Kiedy moja wypłata?
Przyjdzie na konto. Wydra.
Nie, nie na konto, tam mam dług 12 koła.
Łasica do wydry. Bądź w gotowości, bo za około, przypuszczam, 5 minut będziemy wychodzić z placówki.
Kurwa, oni pieska mają.
My jedziemy najprawdopodobniej w lewo.
Trzeba uważać, oni mają pieska.
To pojedziemy... Pojedziemy w prawo, pojedziemy w prawo, pojedziemy w prawo. No, siemano.
Co, jednak w prawo, jednak w prawo?
Tak, w prawo, w prawo.
Że tam już potem, że tam już potem, czy teraz, tutaj?
Tak, potem.
A tutaj gdzie jedziemy? W prawo czy w lewo?
W lewo, w lewo, w lewo. Ja ci dam GPS od razu.
Dobra, dobra.
No bo wkurwia ten psiak, niech on dzwoni, bo już chce stąd wychodzić. Pał swoje... Ha! O kurwa, chyba to było chujowe. To chyba było chujowe auto strasznie.
Serio?
Chwila, dzwonię.
Tak, to jest chujowe, to nie jest to kurwa elektryczne, to jest coś innego, stary.
No i tak mieliśmy zakładników.
No dobra, dobra. Czy nie?
Nie. Poczułem się oszukany w tym momencie. Bo pan prowadził rozmowę w taki sposób, że wprowadził pan w błąd i to jednak auto było strasznie chujowe. Dobrze, tylko mam nadzieję, że nie będzie...
Dobra, wiesz, że oni nie robią nic fair play, stary, chuj z nimi, daj, wyjeżdżamy.
Nie będzie na pewno lepszego radiowozu za ten radiowóz, prawda? Tylko jeżeli będzie tam po prostu pojazd elektryczny, który ma dużą moc, no to się wkurwie bardzo mocno, proszę pana. Mam nadzieję, że to będzie Victoria albo Granger, po prostu. Przepraszam, nie Granger, tylko ten kurwa, ten taki SUV.
Mogę coś do jedzenia?
Scout, dokładnie, Scout.
Mogę coś do jedzenia?
Tak, myślałem o tym elektryku.
Mogę coś do jedzenia?
Siema Adrer, dzięki za followa, dzięki na jak.
Okej, ale dalej mam nadzieję, że tego elektryka tak czy jak nie będzie.
Heinz Poland oraz Naliancez.
Mogę coś do jedzenia?
Gercio,
Tak, daję.
Maroko, Ziomfu, Elo, Siemano,
Nie wiem.
I w takim razie proszę mi powiedzieć, ile czasu,
Fiver, Kubuś,
Tu, na
za ile czasu będziemy mogli
Smutko,
ręce jestem.
wyjść.
Tutaj, tak? To jeszcze
Hans Kloss.
Kurwa za tobą.
Co ty gadasz, kurwa?
Dobrze, czekam na
Dzięki, kurwa,
Chyba mu ta maska
telefon, daję
dzięki za followa.
zasłania, słuchaj, pole widzenia.
panu 2 minuty. Do widzenia.
Wow, ej, co się dzieje?
Kurwa. Rozkuj go, Tiger.
Jeszcze, już rozkuwam. Dawaj, dawaj, chodź tu. Tylko nie problem numerów.
Jak coś zrobisz łysy, to zginiesz, kurwa.
O, dziękuję bardzo, panie Maślaku.
Pierdoliłem jednemu zakładnikowi metę do kieszeni.
Dawaj, już, jedzonko jedź, jedzonko jedź.
<laughs> Tak, temu łysemu dałem metę w kieszeni.
Już.
A jebany wyjebał ją! O ty łysy! Chujozo ty!
Dobra, odsuń się tam.
Tygrys, spierdalaj mu tą metę z powrotem.
Daj kurwa komuś innemu.
Dobra, to ja sobie ją wezmę. <laughs>
No dobra. Kurwa, gdzie łazicie pod kasy, bo zginiecie.
Dzięki, panie Maślak, dziękuję bardzo. Dzięki pięknie.
Kurwa mać.
3 sekundy, łysy, wracasz pod kasę, albo zginiesz.
A gdzie jest Bożydar?
Pod kasę.
Odbiór, po prostu do sejfu poszedł.
Ile oni mogą, kurwa, tutaj stać i czekać?
Słucham, słucham. Już wychodzi, już wychodzi.
Dziękuję wszystkim, dziękuję pięknie.
Łysy, wypierdalaj. Łysy, wypierdalaj z banku. Już wyszedł, proszę bardzo.
Ja pierdolę.
Wow, kurwa, dziękuję bardzo, jak napierdalacie.
A ile też?
Tak.
Bibik Montana, dzięki, siemano wszystkim, siemano, siemano.
Idź po Bożydara do sejfu, bo spierdoli do sejfu. Bubr, bubr.
Bober. Dzięki Mentorno za suba dla Legii.
Dawid.
Halo, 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 halo.
O kurwa, czy się odjebało?
Powiedz mi, że kontrolowane, powiedz mi, że kontrolowane, kontrolowane.
Dobra, dobra, dobra. Kontrolowane te strzały były, kontrolowane strzały, przepraszam.
O, 1900 followów, dzięki.
Proszę, zaraz będziemy wychodzili, tylko niech te koszarki spierdalają. Dobra, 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 siema.
<laughs> Słuchajcie, jeszcze możecie wpaść na YouTube'a, jak od razu jesteście.
Łys, kurwa! Bób, bierz, kurwa, Bożydara pod pachę, chuja.
Wykrzyknik YouTube.
Dobra, dobra, dobra.
Zaraz wychodzimy, stary.
Dokładnie.
Kurwa, w końcu.
Ja.
Wiadomo.
A możecie zobaczyć, ostatnio dodaję filmiki. <laughs> Dzięki.
Nie mój żaby.
Dzięki bardzo, panie Maślaku. Panie Diamondzie Chmelarzu.
Dobra, są dwa skauty i co ten razem tu robi? A dobra, to jest ten chujowy.
Wykrzyknik ty, sorry jednak, wykrzyknik ty.
Ten jest inny, ale ten jest gorszy, podobno tamten to jest nowy nabytek.
Dobra, chuj, wyłaźmy stąd, bo to trzeba lecieć już.
On da znak, jak będziemy mogli. Tylko niech te kurczatki, kurwa, zdejmą stąd. Ich odjebało coś.
Się pojebało.
Tylko uważaj, nie napierdalaj Max w lewo, bo tu stoi ten bus przed bankiem, nie?
Dobra, dobra.
Niech te kolczatki ściągają.
Powolutku, powolusienku. Niech ściągają. Czemu tam, kurwa, jakieś maluchy biegają? O chuj tu chodzi w ogóle? I czemu ta jednostka dalej tu jest?
Oni coś kombinują, wam powiem,
Mam nadzieję, że ten Nowak, kurwa, czarny nie będzie z nami jechał.
Serdeczne pozdrowienia, zapraszam na streamy.
Dzwonię ty, kurwa.
Staram się być regularny teraz na YouTubie i na Twitchu.
Bo im coś się przewraca w głowie, to by mieć zupełnie inne, kurwa, żądanie było takie, że Nowak wypierdala stąd.
Spoko, wszystko się ogarnę.
Chwila, dzwonię. Co tu dalej robią czarni?
Chips. Chips latający. Widzicie to? Latający chips.
Okej. Czekam na znak. Kiedy znak będzie git?
Latający chips tu jest, wow, ja.
Przygotowują się, zaraz dadzą znać.
Ty czekaj, ja muszę wyłączyć to.
Ja wsiadam na pasażera od przodu, ty Jimmy na tył.
Jasne, jasne.
Jak im powiesz, że tak się nazywa, to cię kurwo znajdę i zginiesz, czaisz?
Ej, ty, co ja miałem powiedzieć?
Nie no, muszę to wyłączyć.
Że helikopter na czerwonym czeka.
Że helikopter będzie nas czekał, no.
Here we go. Money talk.
To ten wczoraj Peter kurwa w to będzie mieli
Dala, dala.
Niech tam pojadą sobie jednostki.
Bruno Mars,
Niech tam
Dzięki, Bruno Mars.
10 złotych, łe.
czekają kurwa na zbawienie.
Dobra, wyłączam te followy, sorry. <laughs> Here comes the money, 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 money,
No co tam wkręci masz cały czas?
I wpierdol łysego, że jest podstawiony jeszcze, bo mnie wkurwiał.
money.
Dobra, za ile wychodzimy?
Tego łysego w białym, co?
Ta, jak da do znaka. Wszyscy zakładnicy macie wpierdolić tam tego łysego w białej bluzie, że jest podstawiony.
Kurwa, ciągle to gra ta muzyczka.
Spoko.
Nie mogę wyłączyć, faktycznie nie mogę.
Halo?
<laughs> Ja pierdolę, to jest będzie nakurwiać.
Możemy wychodzić, dobra. Lecimy.
Pójdźmy już tam.
Panowie, możecie wychodzić. Napastnicy wychodzą.
To zamknijcie pas.
Zapięte.
Czekaj, czekaj. No jedź, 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 jedź w lewo.
Dobra, oznacz, oznacz mi, dobra, w lewo, tak.
No jedź w lewo, no. Wypierdolcie tego jeepsa, wypierdolcie tego jeepsa.
Już wywalam, już wywalam. Dobra, oznacz, oznacz. No co jest, kurwa?
No co jest kurwa, no i oni sobie jebnięci jacyś.
Ja pierdolę.
Już oznaczam, już oznaczam.
Dobra, oznacz, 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 oznacz.
Już kurwa.
Ja wiem jak jechać, ale kurwa odwróć było.
Powoli, nie, powoli, nie zapierdalaj, bo jak się... Łysy, na autostradzie jedź powoli. Powoli na autostradzie jedź.
Co to się stało?
I co tu robi ten Nowak jebany?
No to sup chyba. <laughs> Serial dla poważnych ludzi, no. Jazda, jazda, jazda! Stoki!
Baran. Dobrze, blokuję ich.
Dzwonię do... Ale co tu robi ten kurwa czarny Nowak? Miało go kurwa nie być. Takie były żądania. I się na to zgodzili, chuje zjebane.
Ale nie wiesz, że oni kurwa w chuja lecą?
Jakie to są kurwy bite. Co tu robi Nowak? Miało go nie być.
Wywal telefon przez okno.
Wyjebałem, wyjebałem.
Masz coś do picia?
Czemu jadą za nami czarni? Jakich kurwa miało nie być tutaj? Mam, przydaję.
Wy macie klamę jak coś?
Mam.
Ja mam nożyk.
Ja pierdolę. To tam, jak coś, to tam w prawo, tak?
Trzymaj, trzymaj. Na prawo dokładnie.
Dzięki.
Tylko jedź stary w mieście powoli, żeby się nie rozjebać, bo wiesz jak to jest.
Dobra, dobra, dobra.
Bo jak padnie na baler, to będzie chujnia, a ta fura jest chujowa.
Ja pierdolę. Ale akcja.
Ja pierdolę, dlaczego? Dlaczego te kurwy muszą zawsze oszukiwać ze wszystkim?
Są kłamcy. <laughs> Jezu.
Zwolnij, tu zwolnij, zwolnij. Żeby nam jakiegoś kodu nie przybili. Pa jak się trzymają skurwysyny.
Jeden odjechał.
A, to ten, a nie, to nie ten czarny. Ty nie gadaj, że już wiedzą, gdzie idziemy, no kurwa, proszę cię.
Dzięki. Dzięki za wszystkie followy. Trzech za nami, trzech za nami.
Dlaczego wy za nami jedziecie, kurwa?
Spierdalać, spierdalać stąd!
Ja pierdolę, ale oni są przykrzy, kurwa. Kurwa, jak oni jadą agresywnie.
Wypadł, wypadł stąd! Nie jechać za nami!
To nie tu, to tu, to nie tu, to nie tu. A nie, to tu.
Blokada. Możliwe, że to jest blokada.
To nie tu, to nie tu, to nie tu, to nie tu, jedź.
Wjeżdżajcie.
No kurwa, gdzie ty jedziesz?
Dobra, zjebałem, już wiem, dobra, dobra.
Zawróć, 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 zawróć.
Już wiem, kurwa.
Kurwa, jak oni wiedzą, gdzie jest ten.
O kurwa, o! Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Tu w dół, tu w dół.
Kanały, tutaj
W dół, w dół, w dół i powoli, powoli, bo tu jest woda.
tutaj dupa do...
Full bomba, full bomba.
Dobra.
Nie pij ty mnie, ty kurwo.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Rozjebać go?
Dawaj, wal coś. Albo nie, poczekaj.
Czarne auto set.
Nie, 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 bo będzie kota.
Bierze z broni.
Ich tam jest chyba z trzech.
Dzwonię do Baki, żeby robić zastawę tam zawsze, gdzieś powoli.
Ja pierdolę.
Kręci się Elisa Square zachód.
Ty już chyba strzelić z tasera.
Tutaj. Albo blokada była jakaś.
Kurwa, ale zjebał to Baka. Rób, ogarniaj zastawę tam gdzie zawsze, ogarniaj zastawę tam gdzie zawsze. Dobra, zajebiście. Gonią Baka trzy radiowozy, rozpierdalamy ich.
Co ty przebijasz?
Cicho, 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 cicho. Ja bym zajebał kierowcę.
Tylko żeby oni nas nie zajebali.
Ja bym strzelał do kierowcy po prostu. Gdzieś tu w prawo, w prawo, w prawo, kurwa. Ja bym przebił oponę albo rozpierdolił kierowcę, bo nas jeden radiowóz.
Dobra, poczekaj, kurwa, daj mi się ten.
Dobra, dobra.
Kurwa, ale coś przycina mi dzisiaj.
Kurwa, jak coś to mów, to rozpierdolę im oponę.
Ale to getto, może przez to getto. Ale nie wiem w sumie.
Wbijamy na czerwono.
Kurwa, mogłem co zrobić, stary.
Wjeżdżamy tu.
Mogłem pierdolnąć tą oponę, bo dojeżdża radiowóz kolejny.
Nie wiem, jak chcesz to wal do nich, kurwa. Ale wiesz, że będzie na nas kot, kurwa, i będzie pewnie mi przejebane. Jak chcesz, to wal, kurwa.
Jak mają, nie mają wodo...
Dawaj, spróbuj, może teraz tak będę, bo ja będę to w lewo odbijał.
Ale opona czy gościa?
Oponę, oponę!
Liczne jest.
Drugi dojechał.
Ja pierdolę.
Dobra, nie ma co, nie ma co.
Kurwa i to odbierz i powiedz, żeby ogarniał zastawę pod metrem, tam gdzie zawsze.
Jamal dzwoni. Słuchaj, Ogarnij zastawę pod metrem, tam gdzie zawsze.
Jimmy. Ale ja nie wiem, bo nigdy nie robiłem zastawy. Potrzebujecie jakiejś pomocy, możemy wam pomóc, Jamie. Mamy dwa kopyta.
Niech się Jamie
To zapytaj się Jamie'ego, niech się skontaktuje się z Jamiem. Zastawę pod metrem, tam gdzie zawsze.
Dobra, dobra, ogarniemy.
No, prędko. On mówi, że nigdy nie robił.
A, wiem. Trzy radiowozy nas chyba gonią.
Chyba trzeci dojeżdża, no. Dostałem SMS-a, że musimy dać radę uciekać przynajmniej przez 5 minut.
Dobra.
Bo oni z Sandy wracają.
Kurwa, mogę chociaż jakąś kurumę wziąć, ja pierdolę.
No mogłeś, ale dobra, chuj z tym, spokojnie. No kurwa. Bakę gonią dwa radiowozy.
Ja pierdolę.
Kurwa, mogłem mu pierdolnąć tą oponę wcześniej. Kurwa mać. Najwyżej możemy do tunelu gdzieś zjechać, czy chuj wie gdzie. Trzy radiowozy za nami.
Ja pierdolę.
Spokojnie, spokojnie.
Żeby samochód wytrzymał, kurwa. Tylko chyba gdzieś baka jest.
Chyba co? Dwa za nami, trzy.
Park Street. Wjeżdżają na Interguild Way.
Rozpierdoliłem jednego.
Dobrze jest, jest, jest!
Jebać mu oponę?
Nie, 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 nie. Moim zdaniem nie, kurwa, będziemy mieli kot, stary.
Niby ta, ale tylko jeden nas goni, kurwa.
Jeden już skręcił, SUV.
Grunge, ten skarb taki.
Ta. Ale zwykły, nie policyjny znaczy, nie ten czarny.
A, to, ten, dobra. Kurwa, tak, a, dojechałem trzy razy zrobiłem.
Dwa już.
Najwyżej gdzieś spierdolimy się, skitramy po prostu.
O kurwa.
No kurwa, i po co, i po co?
Czemu oni tacy są? Ja pierdolę.
Bo oni są stary, oni są napaleni, no.
Spacone kurwy jebane.
Ta, no i pituje nam.
Kurwa, Baka trochę zaspał na tej zastawie. Ja jebie.
Nie no, Baka dobrze wyjechał, my chyba trochę za wolno jechaliśmy.
Ta zastawa jest zjebana, ta miejsce jest zjebane, bo nie mogę za szybko jechać, kurwa.
Tak, tak. Dokładnie.
Nie, on stary już mówił zastawę, gonił nas, że jedziemy na zastawę.
Ja auto też chujowe wziąłem generalnie.
On już wiedział, stary, że jedziemy na zastawę i dlatego, stary, on zapierdalał na full bombie.
No bo tak, bo też zjebałem ja generalnie, że ja przejechałem to.
Słuchajcie, zostawcie followa i wpadnijcie kurwa na YouTube'a.
Kurwa, nie wiem, co robić, nie mam pojęcia.
No trzeba czekać na Jamie'ego. Pierdolę.
W ostateczności zostaje parkour na Cypress Flats.
Ewentualnie
Będziemy musieli wziąć za to.
oni mogliby się wpierdolić w psiarnię nawet jakąś furą byle jaką. No i on nas będzie pytał chyba.
Spierdalać!
Cztery radiowozy nas gonią, dobra. Jednemu się, a nie, cztery nas gonią, no jest pojebani wszyscy. Kurwa, po co pitujesz? Dobrze, ładnie, kostka połamana jedna.
Elegancko.
Jedna kostka połamana.
Nie no, na hopa nie można za bardzo tutaj na tym serwerze.
Kurwa, ale nie chcielibyście widzieć to, co ja widzę.
Co ty widzisz?
Kurwa, nie pituj, no chuju jebany!
Ej!
Ale kurwison, ale kurwison, ale kurwison, ja pierdolę.
Po co ty pitujesz, kurwa? Po co wy to robicie do chuja? Ja pierdolę, no co za kurwa żał.
Ja za minutę mam zastawę.